Dzień dobry, witam serdecznie. Kolejny odcinek z Among Us. Zapraszam oczywiście na początek do lajkowania, subowania oraz wbijania na Twitch, TV, social, jak link w opisie, polecam serdecznie. Zaczynamy sobie, gramy na Airshipie. No niedługo nowa mapa, więc trzeba się przygotować na kolejną mapę, grając w poprzednią mapę. Świetnie. Gramy sobie w 13 osób, więc myślę, że będzie fajno. Zobaczymy z Sirem kogoś. Ktoś na kamerach może? Nie ma nikogo na kamerach. Poszukajmy kogoś, żeby sprawdzić szybciutko. Kurde, akurat jak trzeba, to nikogo nie ma. Dobra, Naja jest czysty, w porządku, warto wiedzieć. Dobra, dobra. Lećmy na górę, lećmy za Nają. O.
No dobra.
<laughs> Ciekawe, ciekawe. Oho.
Dużo tych ciał.
Kto jest tym pingwinem?
Pingwinem jest Arturo.
Przyznaj się, coś ty mu zrobił.
Komu?
Lakierowi.
No, tam ciało nad tobą jest.
No, obok ciebie jest ciało.
Gdzie nade mną?
No nad tobą, obok.
No w przejściu tym.
No.
Czekajcie, ja jestem teraz w Cargo Bayu, robię sobie kabelki.
No i nad tobą jest ciało.
No.
W przebieralni.
Nie, Pół metra obok ciebie.
Nie, w toaletach.
No tak, lunch. No to ja szedłem sobie od medicala, od dołu. Ja tam się zatrzymałem po prostu.
No wątpię, widziałbym ciebie.
No ale kurde, no stanąłby przy kabelkach, kurde.
Nie, od góry biegł Arturo, biegł od góry.
Tak, biegł od góry?
no, Nie biegłem
Dobiegał dopiero. No dobiegał dopiero do kabelków, ja widziałem.
Ale od dołu biegałem, nie biegłem od góry.
A kiedy dobiegłeś?
No dosłownie 2 sekundy temu.
No ale my stoimy przy to... Ale ty robisz te kabelki już od 5 sekund.
Razem z nami byś przebiegł, no.
Wiksa raczej nie zabiła, bo jesteśmy bardzo zajęci.
To te kable nie trafiłeś?
Nie, włączyłem kabelki i zaraz było zgłoszenie od razu.
No nie, no staliśmy przy tobie z 4 sekundy, jak stałeś na tych kablach.
Gdzie jest ciało?
No ciało jest w kiblach.
No.
Nie, sorry, ja naprawdę mogłem wszystko zrobić, ale nie było mnie jeszcze tam na górze. Szedłem od dołu od medicala.
Od dołu z Cargo Bay'a dobiegliśmy.
Byś szedł idealnie z nami, jak tak mówisz.
No dobra, to Arturo.
No właśnie dlatego ja się dziwię, o co chodzi.
No nie, no.
Naprawdę od dołu
Nie no, Arturo stał. Podbiegliśmy z Cargo Bay'a z Nają do tych toalet, zauważyliśmy tam ciało i widzieliśmy pingwina stojącego na kablach od dobrych, kurde, czekaliśmy jeszcze specjalnie z 4-5 sekund poczekaliśmy i on cały czas stoi na tych kablach.
Słuchajcie, dobrze, to słuchajcie, ja możecie mnie wygłosować spokojnie, ja nie jestem, jeżeli oni mówią, że ja stałem 5 sekund na tych kablach, to to jest kłamstwo.
Nie jest kłamstwo.
bo ja dosłownie dobiegłem, otworzyłem taska i w momencie, kable, to było zgłoszenie.
No nie no, specjalnie
No tak.
Eybi by nas nie okłamał.
Weszliśmy do kibli, zobaczyliśmy ciało, cofnęliśmy się, stanęliśmy przy tobie i ty cały czas to robiłeś. I dopiero Naja poszedł i zgłosił to ciało.
A może być jesterem, że stał sobie przy tym ciele
Ja naprawdę was kurde nie widziałem.
Może być, może być.
A może być jesterem, ale
specjalnie?
O kurde, no.
no.
Ja skipnąłem już,
No, w sumie ta.
To ja skipuję.
Faktycznie.
No kurde, ale super.
No ale kurde.
Pewnie szalony, bo tak zgaduję.
Ajajaj.
Szeryf, odwal go.
No, niech szeryf się tym zajmie.
Dobra, lecimy do kuchni. Idealnie, idziemy robić upload. Perfekcyjnie. Uno perfecto. Dobra, leci. Cockpit. Cyk, cyk. Dobra. Robione. Main hall teraz. Możemy kogoś sprawdzić. Jakoś ktoś tu będzie szedł. Ktoś szedł. Sprawdziłem kogoś.
Siedzę sobie tam, gdzie się robi pranie.
Ajaj.
Wkładam sobie te poduchy do prania i nagle przebiega obok mnie ATM, który się zmienia w szarego ludzika i po chwili pada ciało na dole.
Jestem Wernerem.
Dobra, no to ATM, Werner.
No, ale ogólnie to śmiesznie, bo właśnie Arturo zabił Naję i stwierdziłem, a chciałem z nim chodzić i stwierdziłem, o ty kurwa, i go zabiłem.
<laughs> Dobra.
O, dobra robota, Doomsayer, to co teraz?
No to skip, no, żeby nie strzelił więcej osób.
Klapek już nie strzelisz nikogo, skip.
Skip nie klapek, no. <laughs> Jak to strzelić? No nie strzelisz, no.
Strzelę, strzelę.
To dawaj.
O kurde, ale strzał.
Strzał w dziesiątkę.
No trochę się przedłużyło, no nie powiem, że nie. Dobra. Zmieniło mnie w traitora. Świetnie. Ajajaj. Wywalone. Żeby się zwentować. Teraz nie mogę złapać. Dobra. Łączmy te komsy. Stójmy się tutaj. To bo zamykane tu jest. Dobra. Stójmy się tutaj z powrotem. Dobra. Zobaczmy. Są w kokpicie, engine roomie. Brick. Ktoś do mnie przyjedzie? To idzie na górę.
Dobra. A no tak. To po prostu wejść. Okej. Mhm. Kurde Bela, chciałem już włączyć sabotaż kolejny.
Czyżby to był self?
Czekajcie chwilę, Rufix, co robiłeś?
Byłem w meeting roomie.
No dobra, ale co tam robiłeś?
Oglądałem ciebie.
Oho.
No nie, podszedłeś
<laughs>
Nie był self.
przecież do taska, więc jakiego taska robiłeś?
To nie był self. To nie jest self.
Ja robiłem wszystkie taski.
Czekaj chwilę. Okej, czyli Rufix zabił, wszedł za mną do meeting roomu, bo nie chce powiedzieć, jakie taski zrobił.
Klapek też jest czysty. Klapek też jest czysty.
To Szyszul tam walnęła, mówię wam.
Nie, Szyszul też jest czysta.
Kto robił komsy?
To zostaję ja.
Wixa zrobiła, ja do niej przybiegłam.
No i ona jest czysta.
Okej.
I Klapek też jest czysty. Na 100%.
No Rufix walnął, wszedł po drabinie do mnie, ja sobie tam robiłam taska, poszedł za mną.
Nie no, ten kill jest świeży, bo tam nie było
Boję się, że Jesterem.
Ja wierzę.
tego killa.
Poszedł za mną i też podszedł do tego taska, którego robiłam, a nie
Aj. No dobra. Niech będzie.
Tak, to i bym tam stał przy tobie, i bym wiedział, że tam
jaki.
To trochę słabo
jest ciało na dole i bym czekał.
Nie stałeś przy mnie, tylko robiłeś taska niby.
No tak.
No i jakiego?
Wszystkie. Dobra, no głosujcie, to już jest po grze.
Kurde. On jest Jesterem.
A jak się nie skończy gra, to przycisk jego.
Dlaczego?
Nie no, to Szyszul.
Dobra.
Powiem ci.
A, <laughs> nie powiem ci.
Ja jej wierzę.
Ja przecież wyrzuciłem impostora.
Pokczam, może być traitorem zawsze.
Klapek.
Ej, nie gram w to od dziś.
No i co z tego?
On to, że możesz być traitorem.
No, jakby mogę być, ale to wyrzuciliśmy dwóch impostorów? O, nie był.
Nie ma znaczenia. Dobra.
Kurde bela, no, niedobrze. Ktoś się zwentował, inżynier. Albo Szyszul, albo Wixa to inżynier.
Mi się wydawało, że ten task się Jak go goni.
Ja wiem, ale wyciszyć się możesz.
Co?
<laughs>
Dawid, w sensie Gremlin super jesteś, nie?
Ale nie mówiłem ników, spokojnie.
Ktoś jest inżynierem, pytanie kto? No wracaj tu.
Ale
No super, no, że nie mówiłeś ników.
Kurde.
Ale nikt się nie domyśli.
Dobra. Zamknięte jest.
Duchy się goniły.
A się gonią cały czas.
<laughs>
Jak zapierdalają.
To po tej stronie będzie. Nie. Dziękuję serdecznie, Mekorie. Zaraz zrobię ci serduszko. Serduszko dla ciebie. Dziękuję za 3 miesiące. Kurde, Bela, niedobrze. Zamykajmy wszystko. No! O, Ale troll.
A, już chciałam.
Zjechał.
Już
no, dobre było.
Oj, <laughs> jak zjechał.
Weksy.
Nie no.
Łatwo.
Już Klapek wiedział, że go goni.
To było dobre. No.
Pół mapy go
Klapek od razu wiedział.
Czyli Arturo zabił tam?
No zabił, no zabił.
Ale nie tam, nie tam, nie tam, zabiłem, ale nie tam.
Było Weksiego kill.
Zabił w tym samym pomieszczeniu, tam 3 kile.
Ja z Vexim zrobiłem dubla i pobiegłem do Wixy na...
Nie, Rufix był Exa.
Wixa, jak ja do ciebie przybiegłem na ten...
No tak, ja tej mapy kurwa nie znam, nie wiem jakie tam taski są kurwa.
Na co ty do mnie przybiegłeś?
No na tę windę, co ci zajebałem dwa.
A ty kim byłaś, Wixa? Znaczy w sensie kogo wzięłaś na ostatnią rundę?
Trapera.
Kto wentował w takim razie w ostatniej rundzie?
Co?
No bo No właśnie, ja też widziałem tego wenta.
ja też tego wenta widziałem. Ja myślałem, że ty zwentowałeś.
A, no bo Hunter.
Hunter.
A, Hunter.
A, wyszedł z wenta. A ja sobie myślę, ale jego przyłapałem i umarłem.
A ja już mam takie... Kurde, mamy inżyniera, już chciałem strzelać, już myślałem, że na spotkaniu będę musiał inżyniera strzelać i za chuja bym nie trafił, bo nie było żadnego inżyniera.
Swapera nie strzelałeś.
Nie wiedziałem, że Klapek jest dokładnie saperem.
Popierdolonym swaperem.
Jeszcze to były losowe swapy.
Ale jak on jest popierdolony...
No ale po drugie po co miałem go strzelać jakby?
W sensie jakbym by zesłapował, to by
Miałem się ujawnić, że jest traitor? To jeszcze raz o tym?
Dogonił go i...
W sensie jak on był insane, to jakby zesłapował, to by i tak wyleciał, czy co?
Zesłapowałby kogoś innego po prostu.
Dokładnie. On nie może wybrać tak jakby kogo swapuje, to jest losowe.
Nie no, dobra mapa, o co wam chodzi, no.
Jest najlepsza.
Właśnie.
Nie, szukałem martwych ciał pół gry i znalazłem tylko siebie.
Tylko Mira jest
profesjonalistą.
No. Czy to ta mapa?
Czy ty dałeś 100%?
Nasza ulubiona.
Ja
Pierdziele, no.
A co wam chodzi, no?
Ty dałeś na 100% tą
Nie, no przecież był Skeld.
To na 80, Skalda na 20.
Tak. AB sobie content chce robić, po prostu nas okłamuje, że nie ustawił 100%. 100% może nie ustawił, ale 90%.
Nie zrobiłem.
Mapa jest tak stara, że można pisać nowa mapa i nikt nie, każdy mu uwierzy.
<laughs>
Dawid, dobrze, dobrze.
Biedny GBN, czemu go zajebałeś za to?
Nie zajebałem go.
Nie ty!
Proszę mnie nie
Na pewno nie... O, nie zajebałem go!
Go zabiłeś.
Nie no, ATM nie zabił i nie zabił Dawid.
To nie selfik?
Mnie przetransportowało do Dawida od
No bo odchodziłeś ode mnie.
A ile to ciało ma?
No właśnie, no odchodziłem od ciebie, no to bardziej ciebie podejrzewam.
No ja stałem w miejscu z ATM-em, jego wyrzuciło i stwierdziłem, no to idę w dół.
A gdzie jest ciało?
Przeteleportowało nas.
Tak.
No ale gdzie jest ciało?
A kto jeździ sobie teraz z tym śmiesznym...
Ja nie.
Ja zacząłem, ale chyba z klapek schodził, mi się wydaje.
Ja jestem w main Hall.
no dobra. No to w każdym razie ciało jest po drugiej stronie. Po prawej stronie.
Ale gdzie?
A gdzie to jest?
A to chyba klapek.
No to mnie tam nie było.
Klapek tam zjeżdżał.
GBN musi do tej mapy zrobić tak, że ta winda jakby, że tą windę będzie można sobie wzywać.
Czyli klapek.
To,
A temat z kim się teleportowałeś?
GBN, słyszysz, zrobić.
Nie wiem z kim, Ale no na jawie, bo do niego...
Z Vexim.
Vexi, co zrobiłeś?
No tak. No ja poszedłem sobie do Gaprumu i patrzę ciało i klapek chyba uciekał, a na Klapka, no bo klapek
Klapek uciekał?
Klapek się nazywa,
uciekał podobno. Z prawej na lewą stronę.
Klapek, czemu uciekałeś?
Tak, bo ja go spotkałem na tym.
Po prostu jechał, no.
<laughs> Po prostu jechał.
Może być bardziej niewinna rzecz na tym świecie.
No dobra, a gdzie reszta była?
Ewentualnie dwójka na ja ATM. No to ewentualnie.
Nie, no nas jeszcze jedna osoba widziała, tylko nie wiem kto, bo to
no. jakby
ATM tam biegł i eybi nas mijał i biegł i później przybiegł do mnie. <laughs> I myślałem, że się spruje.
A to może eybi stamtąd biegł.
Nie no, ja biegłem z elektryka.
A.
On biegł z elektryka, przebiegł na lewo koło nas i mnie teleportował i do mnie przybiegł.
Klapek że sobie ucieknie od ciała tym pojazdem, platformą latającą.
No, no tak, no. Tak było.
Ale gdzie to jest konkretnie?
W Gaprumie, po prawej stronie.
Nie no, ja wiedziałem, że jak tam Dawid z tobą stoi, to raczej nie ma problemu.
Biegłeś i ja pierdzielę.
Dobra, go klapek.
No dobra, to klapek, albo self.
Nie no, klapek nie trafił.
A dobra, to klapek.
Zagubiony snajper.
Dobra, A Rufix?
Ale Rufix.
No nieźle.
No,
No nieźle Rufix.
Skipnijcie to.
No to Rufix.
Przekonał.
No to Rufix.
Skipnijcie to.
<laughs> Chyba mamy szalonego swapera.
Arturo jest jego loversem, to że był.
Był.
Żegnaj, Arturo.
No, Cześć.
No trudno.
Dobra. Trzeba iść się wjebać pod minę. Dobra, no to co? Lecimy. Ja bym poszedł pod upload. Tam jest idealne miejsce, żeby stamtąd wybiec, jak gdyby nigdy nic.
Pójdę pod kamery, chociaż nie, to będzie zbyt obvious. To zbyt niepodejrzane, jak pójdę na kamery. Co ty chcesz ode mnie, ATM?
Okej. Dawid, co to było?
A, nie był lovers jednak.
Dziękuję bardzo, Sazi, za drugi miesiąc.
Ja się mogłem poczekać chwilę, ale Dawid, ty jesteś na dole, tak?
Wex, ale powiem ci tak, on fejkował tego taska.
Ale poczekaj, bo drugie ciało też leży obok.
Dobra, fejkował.
Zauważyłem, wiesz, ale on nie, no.
Fejkował taska i dlatego podszedłeś i go zabiłeś. W sensie ja nie widziałem, jak zabijał to drugie ciało, Ale patrzę i Dawid jakby się lekko przeteleportował.
no ja biegłem teraz w górę i...
Miałem go ledwo w wizji.
No tak,
i wydaje mi się, że go zabił. A drugie ciało tam jeszcze leży.
Jak się przecież używa tego weterana, to przecież ten, skaczesz do tego.
No ale dwie osoby się wywaliły o ciebie?
Skacze.
Nie, ja tylko ten.
Nie, no to on się śmieje, nie, no nie ogarnął.
Aha, Claimujesz, że to był werewolf i chciał cię zabić po prostu.
Możliwe, nie wiem, no tam to ciało widziałem, że tam było ciało wyżej.
może. Gremlin też mógł uciekać ewentualnie od tego.
Nie, no jeszcze, że to nie wierzę.
Ale ja
W Cargo Bayu, bardziej w
Mi się wydaje, że on w chuja leci.
Ja jestem od dłuższej chwili już w rekordsach.
Nie?
Nie, no.
bo mnie mijał i Klakier i ktoś za nim biegł, ale nie jestem w stanie sobie przypomnieć, kto biegł za Klakierem od tych rekordsów.
No nie wiem, może Dawid Nie musi być.
Ty na końcu przebiegałeś jako trzeci.
A ten mnie zabił.
Mówię wam na poważnie.
Ale ja widziałem przez chwilę ATM-a. Nie zabił.
A gdzie?
Nie no, biegałem za AB.
Gdzie go widziałeś, Eybi?
ATM, a ty jesteś
przy security.
Lekcji, ja zrobiłem safe i teraz biegłem do góry.
Przy security.
Tym jesteś czy nie?
Odpaliłem sobie przy nim i tyle.
Z pierwszej rundy co tak robiłeś?
Nie, to nie.
No to po co tak robiłeś?
Ale jak? Że ja nie jestem transporterem.
Pączki kręciłeś dookoła mnie.
No bo ATM troluje.
A, no ja wiem, że Naja i AB są okej.
No dokładnie. Jesteśmy okej.
Aha.
Dlatego wyrzuć mi Dawida, który jest nie okej.
Nie no, Dawid jest...
Nie mam pewności.
Ja
Pewności nie mam. Jakby historia, którą mówi, ma jakiś sens.
Ale nie
Po prostu zrobionych na
No nie no, ta historia nie wydaje mi się, żeby była sens.
Ale Naja ma
Ej, a Wixa nie biega za
Modifier dwubiegunowy, Vexiego, a teraz mnie...
Nie, Wixa nie biega.
A to czysta jest chyba.
No.
Nawet ciężko Nie widziałam go ani razu.
Albo jest impostorem po prostu.
O, dziękuję za głosik. Mniam, mniam.
A nie ma za co.
Jakby 2 kilo obok niego, wydaje mi się, że był. No i był. <laughs> O wow.
Ej,
Kurwa, czemu ty się tam zespełniłeś się, przepraszam cię bardzo.
Myślałem, żeby strzelać w ciebie Jestera, ale strzelałem Exe, bo chciałeś wygłosować tego tam kogoś, ale no nie
Ja
tego, Dawida.
Aha, Arturo, Bo zabiłeś tym Juggernautem, tak?
Na Rufixa.
No.
Arturo strzelałem bombera
No nie no, w ogóle granie Jesterem jest kurczę takie, że nie boisz się o to, że ktoś inny jest Jesterem i głosujesz każdego.
Ale wiecie co? Nie widziałem tego ciała w Exi, wiesz? To był problem.
Dobra, startuję.
No, to masz...
Zajebałem.
Tak bym zabił, bym zgłosił.
Tak, grając Jesterem totalnie, totalnie nie myślisz, czy ktoś inny jest Jesterem.
Ale pokazuje 5-6 ról, to jest trudno trafić ogólnie.
Ja może mam
No nie no.
Proszę, jak teraz będzie tam
Czasem ktoś sklejmuje troszkę, że cię naprowadzi, no.
O.
No, ja znowu druga runda, Zabiłem złego.
wow.
Jest w ogóle dzisiaj Polus?
Skelt Airship.
No nie ma Polusa, no. Chyba nie ma, chyba nie ma.
No bo
Nie ma, tylko nie ma eybi kłamcą.
Tak, tylko
No nie no, jest 30% na Polusa, co chodzi?
jasne, Jasne, przecież 80%
Czemu tylko 30?
Jest 30% na Polusa i 70% na Airship.
A czemu tylko tyle?
<laughs> Nie no, żartuję, no przecież jest Skelt, no kurde, no.
O,
Ej, przestań trollować.
Troll.
A kurwa.
Chyba ten, co tam u ciebie?
Trzeba szanować.
No.
O kurde Bela, to są niebezpieczne rejony. Kurde Bela, ktoś znowu umarł. O czekaj, bo nic nie widzę. Kurde, nie widziałem.
Co to się stanęło?
Ciało leży przy wejściu do admina.
Nie no, wy to znowu agenci jesteście.
No to przy wejściu do admina ja stałem na downloadzie.
Ze mną w elektryku jest Rufix i Gremlin.
Dobra, kto gdzie jest? Jakieś potwierdzenia?
Szkoda, że tego
Dobra, kto naprawiał elektryka?
nie
Kto naprawiał elektryka?
Ja naprawiłem.
Ty naprawiłeś i kto jeszcze z tobą tam był?
Ja, Arturo.
Arturo.
Rufix, Klakier.
No ja byłem tam też.
Arturo, Rufix, Klakier?
Nie.
A to może Arturo, dobra, to może Arturo, dobra, to mi się porąbało.
dobra, Dobra, ale Rufix był w końcu?
Mam wrażenie, że Klakier jakby przybiegł od góry tego elektryka. Ale
ja pierdolę, ty jesteś naprawdę...
Nie no, ogólnie kill...
dobra, Przysięgam, że
Gdzie znalazłeś killa, GBN?
On jest przed adminem.
No jest jeszcze ciało w medbayu.
Na górę.
Więc osoba, która jest w elektryku, też może być killerem.
I zszedłem znowu do przycisków.
Ciało jest w medbayu.
Ej, ogólnie to pytanie do ciebie, Gremlin, kurwa mać, nie? Wbiegłem do elektryka. Wbiegłem do... Bo mnie wkurwia. Ogólnie to...
Mi się wydaje, że Gremlin też mógł zabić, bo też z tamtego miejsca biegł.
Ale słuchajcie tego, jakim cudem Gremlin widział, kurwa, że przybiegłem od góry, jak były wyłączone światła. I on jeszcze się przyznał, że je naprawił.
Ale Klakier, ja ci mogę powiedzieć jak. Ja ci mogę powiedzieć jak, bo to jest proste. Jak zrobiłem światło naprawiłem, to odbiegłem nie w dół, tylko nacisnąłem w prawo.
No bo stałem z prawej strony, bo stałem z prawej strony, kurwa, i patrzyłem.
Ja nie powiedziałem, że ty na 100% biegłeś z góry, tylko powiedziałem, że wydaje mi się, że tak.
No bo właśnie o to chodzi, że ci się wydawało.
Ciało.
Bo chodzi o to, że ci się wydawało, bo w momencie jak naprawiłeś światła, to ja stamtąd wbiegłem z góry w sensie, bo ja najpierw...
Ja bardziej zauważyłem klakiera, wiesz, ale...
Dobra, chuj, czy ktoś kogoś widział w storage'u?
Ja byłem w storage'u.
Nie wiem, ja mnie nawet nie było w storage'u.
Czy ktoś oprócz Rufixa był w storage'u?
Ktoś był
Naja był, jak myśmy biegli na światła.
Ale teraz!
Nas w kierunku
Tylko ja się przed chwilą dowiedziałem, że byłem w elektryku, nie?
Teraz Rufix kogoś widziałeś w storage'u? Widziałeś kogoś w storage'u?
Nie, chyba nie.
No to Rufix może być zły.
Jestem strasznie zły, bo mnie widziano w elektryku, w którym nie byłem.
Kurwa, powiedziałem, że się pomyliłem z Arturo.
No strasznie jesteśmy do siebie podobni.
no, Też na A.
Nie?
Uspokój się.
Jakie A?
No.
Arturo i Rufix, to jest na A. Uspokój się.
<laughs> Kiedy nie potrafisz przyznać się do błędu. To też jest na A, rozumiesz? Rufix jest na A!
No, właśnie.
Całe życie mnie w szkole okłamywali.
Zejdźcie z Rufixa. Rufix
Tak, kupiłem dysk. Ale będę jeszcze nie poprzerzucałem wszystkiego. Tak to jest. No nikt nie robi, kurde, tego, no. Dobra, kto jest ktoś po drugiej stronie? Dobra, gdzie jest morderca? GBN, dobra, okej. Już wiem, już wiem.
Undertaker.
GBN jest mordercą. Sprawdziłem go.
Nie jestem mordercą.
W reaktorze.
GBN jest mordercą, sprawdziłem go.
Chyba nie jestem mordercą.
Czyli self poprzednie wleciał?
Nie, ja jestem neutralną, ale nie zabijam.
Czyli AB, czy ty claimujesz detektywa?
Nie, nie claimuję detektywa, przestań.
Teraz
Ja jestem niezabijącym neutralnym.
Dobra, GBN.
Jestem niezabijącym neutralnym. Jak mnie teraz wyrzucisz, to po prostu impostorzy ci zabiją dwie osoby.
Nie zabijającą neutralnym?
Niezabijącym neutralnym, tak?
Tak.
GBN, ale dam ci po rundzie.
Kim?
Słucham? Co mi mówisz, Dawid?
Kim jesteś?
Chyba jakiś błąd się wkradł, wiesz?
1 terabajt
Mi się wydaje.
No to napisz mi potem na PV, czy nie wiem, gdzieś,
no, bo właśnie coś mam jakiś problem mały.
Mały problem?
Jak mnie wyrzucicie, to mi strasznie smutno będzie, bo ja przegram.
Mam mały problem, Wszystko, dosłownie.
Nie przegramy tego.
Ale nie wy przegracie, ja przegram.
Weź mi Dawid napisz.
Zrób screena.
Weź mi napisz, no ja
no, tak, no weź, a Vexi martwy jest. No nie, no jak wy mnie zabijecie, to ja już nie będę miał jak wygrać i mi smutno będzie strasznie.
Nie, no, GBN jest mordercą. Nie jest neutralnym i zabijającym. Nie,
okaże się, że jest jesterem. Okaże się, że jest jesterem.
Survivora pokazywałoby mi na zielono.
Jestem.
Na zielono pokazuje?
Tak, i Guardian Angela też pokazuje na zielono.
Dobra,
Ja wam mówię, że to jest Wixa, nie?
Doomsayer, słuchaj, bo on nie jest Aurialem, bo on nie był obok mnie, więc on musi być Sirem.
Czemu ja?
Nie przejmuj się tym, a tak.
Go,
Ja jestem Sirem, on jest Aurialem.
Ty jesteś Jesterem, Naja, przypominam ci.
No, Nie wiem, w sensie smutno mi strasznie, bo Survivora wyrzucacie.
Nie wyrzucamy Survivora, nie słuchajcie go.
No wyrzucasz Survivora.
Nie wyrzucam Survivora.
No to trudno, jejku, Survivor w te czy we w te.
No właśnie.
No Survivor w te czy we w te, a dwóch impostorów ci zostanie i co zrobisz?
No i co, jest 8 osób, no to wygłosujemy ich.
No za chwilę będzie 7.
Nie martw się o
No nie, no jeszcze teraz jest 9, już liczymy minus ciebie.
Survivorem jest Klapek akurat.
Tak, liczę już minus ciebie, no. To ciebie już nie będzie.
Nie wiem, Dawid, weź tam mi wyślij na PV, co jest nie tak.
No Dawid już
Klapek jest Survivorem.
Dawid, zagłosuj.
Już, już.
Już, już.
Bo z Doomsayerem pierw strzelał i nie wyszło, no.
O mnie się nie martw, o mnie się nie martw.
Będę.
Sobie radę dam.
Jesteś to jesteś, a jak cię nie ma.
To nie wiem.
Nie.
Tak
Też nie wielki
To ci zajebie w łeb.
O,
Same problemy, coś tam, tylko przez ciebie.
Dobra, starczy tego <laughs> musicalu. Starczy musicalu. Musimy grać normalnie. Okej. Jeszcze bym nie używał.
No Klapek!
O. Dobra, kto? U. Dobra, idę. Klapek. Okej. Klapka sprawdziłem, też jest czerwony.
Klapek nie robił tego reaktora.
No, klapek jest zły.
Albo jester, no.
Nie, nie, jest zły.
Dobra, słuchajcie, nieważne, jak to się okej, nieważne, nieważne.
Nieważne? Ok, dobra, to klapka wyrzucamy.
Ale też dziwnie zrobił, no.
Nie, bo przez ten modyfikator może być, a ja nie ogarnąłem.
Pierwsze, że nie robił.
Zrobił.
Przecież Dawid wie oczywiście, że jestem Survivorem przecież.
No ty też jesteś Survivorem, no!
Nie, ja mówiłem, że ty jesteś.
O, ja jestem Survivorem.
Kolejny Survivor. Kolejny Survivor, no.
Oj, Klapek. To ja mówiłem, że ty jesteś.
Jeszcze trzeba Na klakiera, słuchajcie, jeszcze tylko na klakiera trzeba uważać i będzie wszystko dobrze.
Ta sama sytuacja.
I patrzcie teraz.
A dlaczego na mnie?
Bo cię lubię.
Bo na ciebie zawsze trzeba uważać, Gałganie.
Jak coś, to ja nie wiem, czy to nie jest przez ten modyfikator.
Normalnie ten
Bo przez te twoje oczy ja nie wiem, gdzie ty patrzysz.
Patrzcie czat, halo, halo,
Troszkę się rozjuszyłem.
O nie.
Dobra, dalej.
Czat, czat.
Ty, co ty za dużo tych ról złych wziąłeś, to ja też bym miał negatywną przez to.
Nie wiem, a jestem modyfikator, co nie?
Dobra, Klapek, strzelaj.
I ty też musisz mieć.
Sam nie wiedziałem.
No masz modyfikator ten na pewno.
No, strzela już Klapek.
Pyk.
Klapek ten
No dawaj, Klapek.
Klapek.
Powiem.
Gremlin Jesterze.
Nie no, w ogóle mnie
Jezus,
ja
tego mnie wydał duch, którego nawet nie zabiłem, nie?
Myślałem, że będziesz
Jednak to miałem, Jezu, to jest broken, naprawdę.
To dlaczego
Nie no, czajcie, że duch,
Ja nie wiem.
Klakier.
którego zabił mój teammate, poleciał do mnie.
To?
Czemu zeskipowałeś?
<laughs> Serio?
Moje ciało.
A, ty dobra, nieważne.
No bo Klapek zabił, a ja go schowałem.
Aha.
A że Klapek mi zniknął z oczu i nie wiedziałem, gdzie jest, to poprowadziłem.
Ale w ogóle tego, Dawid jako traper szalony dostał wszystkie role jakie są.
Nie, ja nie musiałem zeskipować.
Prawda? Wszystkie role były?
Ta, ale wiesz co, mi się wydaje, że mogła być taka szansa, że tyle osób ci weszło w tego trapa, bo
Tak?
Po prostu się zamyśliłem, wiesz?
to generuje na podstawie ilości osób w trapie.
Dlatego
Bo ja dałem to w adminie, ja myślałem, że naprawdę
Tak, tak.
Dobra.
tyle osób weszło na te światło.
Tym akcentem kończymy odcinek.
Weszło w tego trapa, nie?
Elo.